Hejka, z tej strony Julia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moją wieczorną rutynę w weekendy. Pierwsze co robię w sobotę wieczorem to odrabianie pracy domowej z dodatkowego angielskiego, który mam w soboty rano, żeby później nie nadrabiać i nie robić tego w tygodniu, kiedy mam inne rzeczy do roboty. Robię różne zadania, ponieważ przygotowywuję się do egzaminu F C E w tym roku i chciałabym go dobrze zdać. Następnie biorę sobie swoją gitarę, zakładam kapodaster, wybieram kostkę i na tablecie włączam sobie z Pinteresta albo z jakiejś aplikacji piosenki i gram i śpiewam. No teraz właśnie za chwilę zobaczycie, jak to robię, możecie trochę posłuchać.
But no one's ever felt me quite this hard. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to bring me back to life. Got a feeling that I'm going under, but I know that I make it out alive.
Potem biorę tablet albo telefon, przeglądam sobie różne media społecznościowe, oglądam sobie YouTube'a. Tutaj widzicie mojego Instagrama, na którego Was serdecznie zapraszam. Widzicie, moja nazwa to Julcia, podłoga X K. Zapraszam do followowania mnie. Potem sobie czasami czytam, czasami oglądam jakieś seriale albo filmy na YouTubie. Yy, biorę sobie na przykład wodę z cytryną i czytam albo coś robię na tablecie. Następnie związuję sobie na przykład włosy i robię jakąś maseczkę albo coś takiego dla siebie, ponieważ jest to weekend i chciałabym też odpocząć. Pierwsze co robię, to oczywiście zmywanie makijażu. Nie chcę Wam pokazywać w łazience, robię to zwykle właśnie tam, ale pokażę Wam to u siebie w pokoju. Kiedy makijaż mam już zmyty, to mogę zabrać się za maseczkę, tym razem właśnie jest to ta niebieska, brokatowa i właśnie zaraz zobaczycie, jak w niej wyglądam. Mam już nałożoną maseczkę i mogę teraz trochę odpocząć. W sumie odpoczywam cały dzień, jak to weekend, ale mamy też czasami sporo nauki i tak dalej, ale teraz jest wolne, więc średnio się uczę. <laughs> Później na przykład dalej sobie dolewam wodę z cytryną, biorę jakieś ciasteczka i włączam sobie jakiś film albo serial. Tym razem jest to serial Spadajcie hejterzy od Netflixa. Bardzo Wam go polecam, jest on z Mirandą z kanału Miranda Sings i ja ją <laughs> bardzo lubię, jest bardzo śmieszny, polecam Wam.
W tym dniu moja mama upiekła takie pyszne ciasteczka i bułeczki, więc czekałam, aż się zrobią. Następnie myję się i przebieram w piżamę, też myję włosy codziennie wieczorem, żeby mieć na rano już umyte. Później stosuję właśnie takie produkty, to jest odżywka od Gliss Kur, moim zdaniem jest najlepsza, więc polecam Wam wszystkim. Spryskuję nią włosy, żeby łatwiej się rozczesywały. Jeżeli macie problemy z rozczesywaniem włosów, to bardzo serdecznie Wam polecam. Później myję zęby i smaruję twarz takim kremem właśnie Cicaplast, ponieważ mam dość suchą skórę na twarzy. Następnie stosuję ten krem do rąk, bo moim zdaniem jest najlepszy. Ja mam dość delikatną skórę, więc ten sprawdza mi się świetnie. Gdy już kładę się spać, to przeglądam też media społecznościowe, na które serdecznie Was zapraszam. Tak tutaj macie Snapchata, TikToka i moją grupę na Facebooku Julciaki. Później już kładę się spać i to by było na tyle w mojej wieczornej rutynie w weekendy. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Mua, buziaczki, pa pa!